Cześć.
Witamy. Dzisiaj zrealizujemy jedno z takich naszych małych marzeń. To, co Wam pokazujemy zazwyczaj w karawaniusach, wielkie ciężarówki wyprawowe. Zobaczymy ją na żywo, jedną z piękną Emmę. Ale to tutaj nie samochód będzie grał główną rolę w tym odcinku, a osoba, którym nią podróżuje, czyli Adam. Adam, z którym zaprzyjaźniliśmy się po tym, jak zaczepił nas w porcie, bo jesteśmy w Nafplio. Jesteśmy w Nafplio, właśnie schodzimy z twierdzy, która ma dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć schodów, żeby się do niej dostać do niej.
Palamidi się nazywa. I Nafplio to jest takie miasto, które wszystkim się podoba. Uchodzi za najpiękniejsze miasto w ogóle w Grecji. Wielu tak uważa. W wielu przewodnikach nawet jest to napisane. I to jest w ogóle była stolica Grecji.
Nam z początku to miasto nie przypadło do gustu, ale to tak zazwyczaj jest, że jak coś nam nie przypadnie z początku, to mieszkamy tutaj już ponad tydzień i ponad tydzień to miasto sobie eksplorujemy. Nagrywamy właśnie dlatego schodząc, bo pokonaliśmy wszystkie schody, bo jakbyśmy nagrywali w drugą stronę, tylko byście mogli usłyszeć, bo trasa jest naprawdę wyzwaniem i...
Ale widoki tutaj są przepiękne. O Jezu! <laughs>
<laughs>
I te schody są bardzo śliskie.
A dzisiaj nie padało, to i tak nie są takie mocne.
Dzisiaj, jak widać, jest bardzo ciepło. Ja pierwszy raz od chyba pierwszego stycznia jestem bez rękawów. Słuchajcie, w końcu zrobiło się ciepło tutaj na Peloponezie.
Palisz się czy żalisz?
Także jest pięknie, mamy piękne widoki, bo Nafplio naszym zdaniem z góry wygląda najlepiej. Samo miasto nam się podoba tak o, jest bardzo głośne i mimo tego, że nie jest jakieś duże, jest miastem portowym i dużo tutaj się dzieje. Jest bardzo głośno i nie wysypialiśmy się przez ten tydzień, dlatego dzisiaj chyba sobie pojedziemy gdzieś tam pod Nafplio, pewnie do Adama, bo widujemy się z nim codziennie.
Tak.
Jest to y, niesamowita osobowość, wspaniały życiorys i no zaprzyjaźniliśmy się.
O tym będzie za chwilę, tak, w odcinku.
Facet jest super.
My właśnie skorzystaliśmy z tego, co w Van Life jest bardzo dobre, czego czasami nie udaje nam się, z czego nie udaje nam się skorzystać, ze względu na to, że jak jedziemy, to w jednym miejscu jesteśmy dzień, dwa, a im dłużej gdzieś tam jesteśmy, tym jesteśmy w stanie się bardziej zasymilować. To jest fajne, dzięki temu tworzą się nowe przyjaźnie, dzięki temu mamy nowe historie do opowiadania, które właśnie chcemy wam teraz przedstawić, więc poznajcie Adama.
No to Jamas.
Adam. Jamas.
Jamas, <laughs> orężadą.
Polską oranżadą.
To Jamas.
A twoje się nie stykniemy, bo jest...
Cheers.
A nie, to rzeczywiście szklana.
Nie no, to jest szkło i to jeszcze podwójne.
No.
Że nie parzy.
Nie wiem skąd, czy z Chin, czy, czy z Polski gdzieś. Chyba z Polski. Chociaż on zada z Polski.
Oranżada na pewno jest z Polski.
Chociaż opakowanie jest takie ten e, po angielsku, nie? Trochę.
Gdzie?
Nie, szklane to.
A, to, ja myślałem, że oranżady.
Nie, nie, nie. Espre-, espresso glasses.
Jest napisane stare polskie przysłowie, cudzie, cudze chwalicie, swego nie znacie.
Swego nie znacie, tak jest.
Adam, właściciel Emmy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Tytułem wstępu.
Ja mam od razu pytanie. <laughs>
Mhm.
Jakie py-, Kto pyta, nie błądzi, nie?
Ja mam, ja mam od razu pytanie.
No.
Dlaczego Emma? Skąd ta nazwa?
No bo w-, ta ciężarówka jest z fabryki MAN, a wcześniej było tak, że y, jeździłem po świecie y, dwoma różnymi ciężarówkami w ramach tej samej tak, y, imprezy Hot Rock Expeditions o Hot Rock Global Challenge.
Mhm.
I najpierw był Bert, Big Red Truck, stąd Bert,
Mhm.
Mhm.
a jak Bert się rozkraczył, to znaleziono w Ameryce Południowej drugi truck, inny, no i trzeba było dać nazwę. Jest podobno w Anglicy mają jakąś bajkę o Bert and Ernie.
Jest. No.
I ten, ten, ten drugi truck został nazwany Ernie.
Mhm.
I kiedy Ernie się już rozkraczał i impreza Hot Rock Expeditions była for sale, both software and hardware, to kierowca samochodu powiedział, że hardware my na pewno nie kupujemy, nie?
Mhm.
A możemy co najwyżej znaleźć jakiś inny samochód. No i było nas pięcioro, kto mówili, to robimy grupę. A potem żeśmy się podzielili na najpierw czworo, troje, dwoje. Z kierowcą tamtym, z, z tamtej ciężarówki wybraliśmy Mana ośmiokołowego, a żeby nazwę mu dać, no to ja pomyślałem, jak już dwa razy były chłopy, to raz może być baba, bo, bo w ogóle to mam pociąg do płci odmiennej. No i tak jak Man, Emma, to zgrywa się trochę, nie?
Zgrywać. Bo tak y, nie wszyscy widzowie wiedzą, o co chodzi.
I krótkie, krótkie słowo.
Adam jest wspinaczem.
Był.
I no był, ale jest, no w krwi dalej ci górska krew płynie.
<laughs>
I sam, sama idea tego, żeby powstał ten samochód, była po to, żeby organizować <clears throat> wyprawy.
Tak jest, dokładnie. I to, i to, żeby pojechać najpierw i przede wszystkim do Rosji. Mhm. Jako że poprzednie wyprawy Hot Rock Global Challenge and Hot Rock Expeditions, one kursowały po świecie, samochody objeżdżały Afrykę różnymi trasami z góry na dół, z dołu do góry, Amerykę Południową, do, do północnej, tam do tego, do U S A nie wpuszczali.
Mhm.
No bo to wiesz, Jesus Land, Zionist Land, you don't know what's, what's the land. To nie wpuszczali tam. Trzeba było wynajmować autobus i tam jeździć autobusem. Tak samo zresztą jak do Australii nie chcieli wpuścić y, ciężarówki, którą żeśmy jeździli Berta.
Do Australii, żeby wjechać, to trzeba dużo warunków spełnić.
Dużo, bardzo dużo. No to dlatego jak już się świat objechało, objechało tymi ciężarówkami, no to została do zwiedzenia w zasadzie tylko górna część Azji, bo y, powiem, że pierwsza impreza, którą zorganizował właściciel biznesu, młody Anglik, y, świętej pamięci, y, Stuart Marlowe, y, Stiggy, to był pojazd, który przejechał y, z Nairobi do Cape Town.
Mhm.
A druga impreza była Silk Route Climbing, to była z Londynu do Hongkongu.
O, to...
A trzecia była Hot Rock Global Challenge, Three Years Around the World, eleventh of eleventh two thousand one, eleventh of eleventh two thousand four.
Czyli trzy lata podróży.
Trzy lata, tak. I dokładnie, dokładnie.
Mhm.
jedenastego listopada pierwszego roku po, po tam zajściach w Nowym Jorku, co tam chłopaki zorganizowali, a to tego, to pojechał, pojechał w trasę i wrócił jedenastego jedenastego dwa tysiące czwartego do Denver.
Okej, i budujesz, budujesz samochód. Yy, na ile osób może tutaj jechać?
Zaprojektowany był oryginalnie na to, żeby dwadzieścia trzy.
O kurczę.
Ale w rezultacie pozostaliśmy przy dziewiętnastu, bo dwóch siedzeń żeśmy nie zamontowali, a Leszek, kuzyn, powiedział, to bierzemy kozetkę, bierzemy wersalkę z domu, żeby było na czym spać w Emmie. No i znieśliśmy z, z piętra wersalkę i jest za tobą ten wersalka.
dziewiętnaście osób. Yy... Wersalka.
Jak, żeby nie było nieporozumień, to wiadomo, kto na niej śpi. <laughs>
dziewiętnaście osób jeździ manem, to jest man...
Może, może jechać.
Może jechać.
Może jechać.
Yy, man osiem na osiem. Jaka to jest pojemność silnika?
Malutkie drobinka taka, dwanaście i pół litra.
A, to malutkie.
No to wiesz, na dwanaście osób dwanaście i pół litra to nic, nie?
Cztery razy. Cztery razy więcej jak w groszku.
Litr, litr na głowę. No. Także to kruszyna.
Mhm.
Zresztą tej, tego typu, tej wielkości silnik jest również w sześć na sześć manach i cztery na cztery. Czyli takim pięciotonowym, siedem i pół tonowym i dziesięciotonowym, bo to jest man Cat jeden dziesięciotonowy z dźwigiem.
Mhm.
Dźwigu nie ma.
No drzwi nie ma. Jest dom.
Jest dom. No to jest chronienie.
Ona była czym wcześniej?
To jest mój samochód.
Wojskowo czym służyła?
Do transportu palet z ciężkimi ładunkami, a ładunkami byli pociski, czołgowe, patrioty, różne inne takie, co w ręku nie udźwigniesz.
Jako... Aha. Mhm.
Wszystkich na palecie, nie? No. To do tego to służyło.
I całą y, tą górę, ty, ty kupiłeś ją...
To nie, ja, nie, nie ma, wiesz, nie ma tych e, Boków, nie? A, a nie tyłu. Yy, także była płaskie, płaska podłoga i był dźwig do ładowania i wyładowywania towaru. Ten dźwig żeśmy zdjęli już w Polsce, w Tanowie. I została podłoga. I na tę podłogę został rzucony kontener, przyspawany do strategicznie. No i, i pomalowany i,
A resztę już sam robiłeś sobie.
i w trasę, proszę panią, w trasę. <laughs> No.
I pierwsza wyprawa gdzie była?
Pierwsza wyprawa była ze szczytu na, na, na poligon <laughs> wojskowy.
Emmą.
To filmu nie mam, nie? Bo nie umiałem kręcić.
Mhm.
Nie miałem kamery takiej jak ta, jak iPhone.
Ale jakie wykrzyże robi w ogóle.
Ale, ale wiesz, obrazki pokazują, nie?
No.
Tu koła ma zawieszone. A, no, przed, przed nimi kołami wisi w powietrzu.
On wisi, w, nie, nie dotykają w ogóle.
Na drugim zestawie się popycha i, i tylnym. I tego, i do przodu, panie. Parę zdjęć takich jest, <laughs> rozumiesz, no. Emma. No tu też dobrze pokazuje, wiesz, jak skręt, skręt wygląda, nie?
Mhm. Którą imprezę wspinaczkową wybrałeś?
Ja pojechałem na, na tą Three Years Around the World Hot Rock Global Challenge.
O. Trzy lata wspinania.
Tak, trzy lata wspinania. E, jak się tam znalazłem, to jest interesante. E, w małej miejscowości Natimuk w Australii, Victorii, a pod taką górą Mount Arapiles, mekka wspinaczkowa po, po Yosemitach, najpopularniejsze miejsce na świecie.
Mhm.
W dniu tam który, kolejnych, kolejnej rocznicy urodzin znalazłem ogłoszenie na szybie w sklepie wspinaczkowym i ogłoszenie mówiło, że za pięć miesięcy startuje e, wyprawa wspinaczkowa trzyletnia dookoła świata.
Mhm.
No, prze, przeżegnałem się, a już byłem w, dru- w drugiej połowie, że tak powiem, wieku z górki. Kurczę, jechać, nie jechać, ale Władziu, mój przyjaciel i, i ten, i ten, ten, który mnie ratował życie za każdym razem, jak żeśmy się wspinali, mówi, pojedziesz, pojedziesz, nie będę tutaj cię słuchał płaczącego, bo miałem duży problem wtedy, wdowcem zostałem niedawno.
O, kondolencje.
I, i w ten sposób pojechałem na tę imprezę.
Trzech lat nie, nie, nie przeżyłem, ale tam Europa, a Bliski Wschód, Afryka, Ameryka Południowa przejechałem.
Ojejku, to w ilu tych państwach byłeś?
A zusammen na świecie? To siedemdziesiąt dwa kraje.
Na świecie. Wow!
O, ładny wynik.
Jak, jak, jak do tej pory.
No to rekord. Po prostu nie, nie znamy osoby takiej osobiście, kto tyle krajów odwiedził.
I tego, jak, jak skończyłem imprezę, no skończyłem, bo gdzieś tam po drodze płeć odmienna, już wspominałem wam, że tego, że no, to płeć gdzieś tam po, po drodze tak spotkałem panienkę, a ja byłem wdowiec, nie kawaler już.
Czyli poznałeś tam swoją żonę obecną?
No i tego, i się, <laughs> i skończyło się tym, żeśmy są małżeństwem od dwudziestu lat.
O wow.
Tak. W tym roku nie, nie, od dwudziestu lat się znamy, o tak, nie? I gdzieś tam w którymś momencie po, już dawno po tej wspinaczce dookoła świata, było do, była ostatnia impreza w ramach Hot Rock. Chłopaki sprzedawali tanie bilety. No jak tanie, to trzeba pojechać, nie? To <laughs> wsiadłem w tramwaj, poleciałem do Ameryki Południowej na, na trzy miesiące i tam się narodził właśnie pomysł tego, żeby jak już tam Ernie się rozkraczał, nie dał ra-, nie dawał rady, to zrobimy nowy pojazd i pojedziemy do Rosji. I tam właśnie w, w Kolumbii ustaliliśmy, że to robimy następną imprezę własną.
Czyli gdzie była Emma już?
Emma była już tylko w Europie, jak do tej pory. Tylko w Europie. Z Polski do Grecji, po drodze tam przejechała przez Austrię, e, Chorwację, Albanię, Słowenię, e, całą poprzednią Jugosławię, Bułgarię, Rumunię.
Rosja nie doszła do skutku, bo wiadome względy, świat wariował.
Tak jest, świat zwariował. Było bardzo dużo chętnych w momencie, kiedy ogłaszałem, że robię imprezę na Rosję i Syberię, wspinaczkę w piętnastym roku. No ale jako, że to trochę zajęło czasu przygotować warsztat pracy, więc lu-, ludzie się rozbiegli i potem już nie było chętnych, więc była zmiana planów. No a potem już nam wykombinowali. A nie, potem miałem przerwę, bo no, w pewnym momencie chciałem jechać, a nie chciałem, ale mi zaproponowano, żebym wpłynął, popłynął przez Atlantyk. Nie wpław, bo nie umiem pływać. Zabrali mnie na łódkę iśmy ten, przez Atlantyk w siedemnastym roku w styczniu żeśmy przepłynęli. No i potem trzeba było już nadganiać różne imprezy.
Czyli teraz zmieniłeś e, kampery na ten,
Zawód? Zawód?
Na łódkę.
na, na marynarza, tak?
No jestem młodszy, jestem seaman,
Mhm.
czyli majtek.
Mhm.
Pod pokładem najczęściej <laughs> zamiatam na kolanach, to, to kawę, kawę robię dobrą, jak jest dobre ziarno, nie?
Mhm.
No.
Czyli pływasz, teraz dużo pływasz, na razie Emma.
Znaczy łódka pływa, a ja, na, a ja się czepiam łódki i siedzę na niej.
No.
<laughs>
<laughs>
A Emma, Emma, Emma to raz wjedzie do Grecji, raz wyjedzie, o tak tam. Jest ktoś, kto wozi, a niedługo pewnie przyjedzie znowu kanadyjski, kanadyjski kierowca, który to Emmę obwoził po Europie.
Mhm.
A ja ją przestawiam sobie tak z miejsca na miejsce, jak już jestem tu przy niej.
Adam, bo wspominałeś nam, że myślisz o tym, żeby sprzedać Emmę.
No, to o tym trzeba zawsze myśleć. Domu się nie sprzedaje, gleby się nie sprzedaje, ale jak już coś jest ruchome, to może trzeba, można by oddać w jakieś dobre ręce. Bo ten jak czas leci, lata lecą, człowiek już młodnieje za mocno czasami, więc tego, to pomy-, pomysł jest.
Być może, że na, tak, za naszym pośrednictwem znajdzie się jakaś ekipa zapaleńców, którzy chcieliby gdzieś pojechać tak wielkim dołem.
Może, może, ale to tylko, tylko w dobre ręce.
Tylko w dobre ręce.
Tylko w dobre ręce.
No.
Adamowi się nie śpieszy, także to musi być konkret oferta.
No, czy jutro, czy pojutrze, czy za rok.
<laughs>
Dostarczę pod każdy adres, najbliższy adres, pod który się wybieramy. Właśnie dzisiaj dostałem emalię z Kanady. To będzie Władywostok, a jak dobrze pójdzie, to przerzucimy łódkę do British Columbia, do Victorii i pojedziemy tam w poprzek do Ottawy, bo tam kumpel czeka.
O proszę.
A w Vancouver byłem, ładnie jest, tam dużo skał też jest, fajnie. Ale chyba że przez Alaskę, nie?
Mhm.
No, można, można próbować, jak, jakby się ekipa jakaś zebrała, szczególnie z pieniędzmi.
Można próbować. Mhm. Tak.
Tak, bez pieniędzy się nie zgłaszać. To wtedy.
Czyli ty na, na, na żagle, a Emma w dobre ręce.
W dobre ręce.
Na trasę albo w dobre ręce, jakkolwiek, no. Pożywiom uwidzim, co przyszłość pokaże, tak?
Dobra, jedziemy my też popływać trochę.
Tak.
Teraz my jedziemy popływać w związku z tym, że obiecaliśmy Adamowi jedną rzecz.
Tak, na, na łódkę kapitana.
Czyli Aldona będzie się kąpać.
Yy, Daniel będzie się kąpał, a będę nagrywała.
Równoległy sznurek będziesz miał, to tak ustawiasz i na tym klicie zawiązujesz tak, żeby to się nie, żeby się nie ściągnęło w drugą stronę, nie?
Zawiązuję ósemkę. Czekaj. Właśnie, żeby wam ona nie uciekła, potem może mi pokaże gdzieś tu jakaś tak zawiązana, bo ja nie wiązałem nigdy łódki, nie? Jak coś, to będę krzyczał, nie?
Dobrze. I tak się nie usłyszymy, ale możesz się krzyczeć.